Siema wszystkim, jesteśmy jeszcze na naszym osiedlu. I ostrzeżenie dla wszystkich, kto chcą zrobić tak samo jak my. Nie wynajmujcie mieszkań, bo w sensie no, inaczej, najlepiej i najtaniej znajdować lokalizację do pobytu, czy tam jakieś hotele, no hotele to może nie, ale jakieś apartamenty prywatne czy coś takiego na Airbnb i na Fejsie, na Marketplace. I tak też oglądaliśmy inne filmiki, jak ktoś polecał nam tak robić i znaleźliśmy mieszkanie na krótkoterminowy wynajem, bo tyle nam było potrzebne. Przyszliśmy, wynajęliśmy, wszystko było spoko. I wczoraj, jak to nagrywam, to wczoraj, rozmawiałam z kimś przez telefon i dostaję wiadomości od tej dziewczyny, od którą wynajęliśmy mieszkanie. W skrócie, że musimy się stąd wyprowadzić, bo ktoś poinformował właścicielkę o tym, że my tu mieszkamy, a ona nie jest właścicielką i w ogóle
Gdzie myśleliśmy, że to jest właścicielka albo córka właścicielki. No wiecie, jak to jest.
cokolwiek. No jakby totalnie mi to do głowy nie przyszło. W ogóle to, co ona napisała, że no bo ona w sumie to nie czytała tej umowy na wynajem tego mieszkania, bo jak jej się coś podoba, to ona to po prostu podpisuje. I ona szczerze pojęcia nie miała, że ona nie może wynajmować od swojego mieszkania.
No na pewno. Po prostu szkoda było jej hajsu, chciała...
Na pewno. Bo...
Bo ogólnie ona sama podobno wyjeżdża do innego miasteczka, żeby...
Sorry, bo ktoś...
Bo dostała lepszą pracę, więc chciała to podnająć.
Na 3 miesiące i chciała to podnająć. I w ogóle fun fact jest taki, że my płacimy za to mieszkanie, zapłaciliśmy jej 14 tysięcy batów. Nie pamiętam, ile to jest w przeliczeniu. 14 tysięcy batów, a później jak my wynajęliśmy i powiedzieliśmy jej, że tam tego i tego się wyprowadzamy, to na grupie na fejsie, na której znalazłam to ogłoszenie, było jeszcze raz od niej ogłoszenie, to samo, tym razem za 16 tysięcy batów. Także jestem ciekawa, co właścicielka by powiedziała na to, że sobie tak z miesiąca na miesiąc podnajmuje, zarabia nie na swoje... Nieważne. Musimy się wyprowadzić.
Tak, my się musimy wyprowadzić, a zabawne jest to, że ona i tak komuś to jeszcze drożej spróbuje podnająć.
Czajcie?
To jest No sama to powiedziałaś.
No co ty? Nie ma szans, ja nie skażę kogoś takiego na to, co my przeżyliśmy, bo to jest dla nas strata czasu, strata hajsu.
Nie no tak, ale mi chodzi o to, że jak sama zauważyłaś, ona wstawiła to znowu na grupę za jeszcze wyższą sumę, więc pewnie znowu ona i znowu to wynajmie, póki się nikt nie przyczepi.
No nie, poproszę na recepcji o, no, nie wiem, o jakiś kontakt do tej właścicielki tego mieszkania i po prostu jej prześlę, że ta laska jakby dalej chce wystawiać to mieszkanie i... Bo to nie chodzi o to, żeby jej zrobić na złość. Wiecie, jakie to jest uporczywe?
I trochę upokarzające, normalnie dziewczyna...
Oni się na nas patrzą, jak myśmy my tu byli nielegalni, to jest w ogóle nie nasza...
Tak, jakby dziewczyna z recepcji patrzyła na nas tak, wiecie, spode łba i miałem takie: stara, zastanów się, kto tu popełnił błąd, bo nie my, jakby nawet nie wiedzieliśmy, że tak jest.
A co wy tu robicie? Ale to jest, wiesz, o Jezu, to trzeba 23, od razu na bieżąco trzeba coś znaleźć, wynająć, znowu się spakować, zjechać. Jest dla nas strata czasu, strata hajsu.
Energii, zwłaszcza, że za chwilę mamy znowu podróż, której się dowiecie.
Tak, mieliśmy tak wszystko poplanowane i no.
No, po prostu ogień.
No, takim miłym akcentem rozpoczynamy tego vloga. Gdzie jesteśmy?
Na hotpociku.
No, na hotpociku nasze azjatyckie experience. Pierwszy raz z hotpotem.
I ciekawostka, jest to jedno z najtańszych miejsc, jakie znaleźliśmy do jedzenia. I macie
20 parę złotych za to wszystko. 22 albo 3, coś takiego. Tutaj jest jeszcze rosół i kola.
i kola.
Pomogli nam ludzie, bo <laughs> zdecydowanie wyglądaliśmy na samym początku jak dzieci we mgle. Ale teraz już sobie dajemy radę i jest mega dobre. Cześć kochani. Od momentu tego nagrania, gdzie się musieliśmy przeprowadzić od razu, myślę, że już z tydzień chyba minął i jesteśmy na osiedlu naszym nowym. Nie nagrywam w mieszkaniu, bo Konrad ma dużo rzeczy, na których się musi skupić. Jest tam strasznie ciemno, także wyszłam sobie przed blok na basen, bo zazwyczaj w Tajlandii na osiedlach macie po prostu baseny. Jest strasznie, strasznie gorąco. Nawet teraz tak jest pochmurna pogoda, się po prostu ze mnie leje. Ale dzisiaj nie będzie takiego zwykłego vloga na zasadzie gdzieś chodzimy, coś robimy. Tylko powiem Wam wszystkie rzeczy, które musicie wiedzieć i mieć przed przyjazdem do Tajlandii. Także jak jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to jestem w szoku. <laughs> Że nie, żartuję. Ale będzie mi miło, jeżeli zostawisz subskrypcję, łapkę w górę. No i co? Zaczynamy. Najważniejsze informacje przed przyjazdem do Tajlandii. Pierwszy ważny punkt, o czym musicie wiedzieć, to wiza. Czy potrzebujemy wizy do Tajlandii? Jeżeli chcecie tutaj przyjechać na mniej niż 30 dni, to nie. Od niedawna, wcześniej było chyba trochę krócej, teraz na 100% możecie wjechać do Tajlandii na 30 dni bez jakiejkolwiek wizy, po prostu z okazaniem paszportu. Paszport musi być ważny bodajże na 8 albo na 6 miesięcy do przodu jeszcze. I co jest ważne jeszcze, jak jesteście w Polsce, co trzeba ze sobą zabrać? Na pewno dużo kremów z filtrem. Słońce jest tu bardzo mocne, a tutaj w Azji i na Bali i tutaj tak samo bardzo często spotkaliśmy się z tym, że te kremy są bardzo drogie. W takich małych pojemnościach taki duży, duży krem to Rzadko gdziekolwiek widzieliśmy i w większości kremów czy tam balsamów, jakie oni tutaj stosują, są wybielające. Oni się uwielbiają wybielać, niestety <laughs> dla nas, niestety pewnie dla nich. Także filtry i balsamy, kosmetyki swoje. No chyba że chcecie się wybielać tak jak oni, bo te kosmetyki naprawdę są i działają wybielająco. Także to na pewno musicie ze sobą zabrać i na pewno polecam zabrać ze sobą dużo ubrań takich, których możecie się okryć. Na przykład koszule, żeby to nie były już sztuczne materiały, najlepiej len, koszule, dłuższe spodnie, wiadomo, krótkie spodenki, sukienki i tak dalej też, ale w ciągu dnia, szczególnie o takiej godzinie 12, jak jest słoneczna pogoda, może być naprawdę gorąco i my chyba pierwsze takie dni wyszliśmy na miasto, mnie normalnie paliła skóra. W sensie tak się skóra nagrzewa, że ja się nie dziwię, że oni chodzą po prostu cali zakryci, bo tak jest lepiej, lepiej wytrzymać, także dużo koszul, dużo bawełnianych, lnianych rzeczy, długich spodni także. Jeżeli chcecie tutaj przyjechać w porę deszczową, a my jesteśmy teraz w porze deszczowej i w Bangkoku to bardzo odczuwamy, bo nie ma też za dużo vlogów, bo pogoda jest taka sobie. Teraz na przykład niedawno świeciło słońce, teraz już się zbierają chmury deszczowe. No to na pewno coś przeciwdeszczowego też Wam się przyda, a resztę już znajdziecie na miejscu. Przygotowania mamy, wiemy, czy możemy tutaj wjechać, czy nie. I teraz tak, wylądowaliśmy na lotnisku. W Bangkoku zazwyczaj jest ten pierwszy lot, no chyba że lecicie już bezpośrednio na Krabi, czy gdzieś w jakąś inną stronę. Jeżeli przylatujecie do Bangkoku i jesteś na przykład więcej niż jedną osobą, to jeżeli chodzi o internet, co będzie mega ważne i mega później Wam przydatne, bardziej się opłaca finansowo i tak jakościowo, jeżeli chodzi o internet, wynająć sobie router. Ten router, ja bym na Waszym miejscu interesowała się jakieś 2-3 tygodnie przed wylotem tutaj, przyjazdem tutaj, bo ten internet trzeba zabukować i można go odebrać na lotnisku. I to jest o wiele tańsza opcja, bo na przykład my, żeby mieć na 2 tygodnie ileś tam internetu, a my chyba sporo potrzebowaliśmy, a nie, na 2 tygodnie to jest chyba właśnie określone, to jest czasem, przepraszam, to jest określone czasem. My braliśmy internet na 2 tygodnie razem z kartą. Na jeden telefon wydaliśmy 1000 batów. To jest ponad 100 złotych za 2 tygodnie internetu. To jest strasznie dużo pieniędzy. Także jak wiecie, że na przykład jedziecie parą, rodziną i każdy by chciał mieć internet w telefonie, lepiej wynająć taki router, mieć Wi-Fi i ten router możecie mieć wszędzie ze sobą, bo to jest taki mobilny router, więc to się o wiele bardziej opłaca. I teraz tak, jak wydostajemy się z lotniska? Wiadomo, taksówka.
Ale taksówka jest mega droga, szczególnie te z lotniska. Ja Wam polecam mieć już ten internet. Nawet jeżeli kupicie kartę, to internet działa od razu. I teraz tak, jeżeli potrzebujecie z Bangkoku dostać się na przykład do Pattaya albo do Hua Hin, z platformy 1, na lotnisku jak będziecie wiedzieć, to już będziecie widzieć te platformy, trzeba zjechać na poziom pierwszy i tam są tramwaje bezpośrednio z lotniska. Można sobie kupić bilecik w maszynie. Mega tania opcja i możecie przedostać się do centrum Bangkoku, do Pattaya, do Hua Hin i do innych miast, które są tutaj naokoło, tramwajem, pociągiem, przepraszam, nie tramwajem, albo i tramwajem, nie, pociągiem, <laughs> to jest pociąg. Druga opcja to są dwie aplikacje do ściągnięcia na telefon, coś takiego jak Uber. I my pamiętam, taksówka miała nas kosztować chyba 650 batów, to jest około 70 zł, a zamówiliśmy takiego ala Ubera i zapłaciliśmy 100 coś batów, czyli tam chyba z 13 zł, a hotel mieliśmy w samym centrum. Także mega spoko opcja i to się na pewno bardziej opłaca niż wzięcie bezpośrednio taksówki z lotniska. Takimi dwoma aplikacjami, które na 100% tutaj działają, to jest Grab i Bolt. Polecam mieć te dwie aplikacje, bo tutaj już chyba Wam mówiliśmy w którymś filmie, że jakby nie łapią takich małych kursów. W sensie, jeżeli macie zapłacić tam jakieś małe pieniądze, a chcecie i musicie się gdzieś przedostać, bo na przykład pieszo jest to już ogromna odległość, no to bardzo często jakby nie chcą takich przejazdów, nie, może im się to nie opłaca, nie wiem, także dobrze mieć dwie te aplikacje i sobie między tymi dwoma aplikacjami manewrować. Jezu, powiem Wam, że tutaj co chwilę się przejaśnia i słońce wychodzi, a jest teraz pochmurnie i jest jakieś 30 chyba 4 stopnie, odczuwalne mamy 42 i jest tak gorąco, w ogóle nam jest tak, myśleliśmy, że po Bali już się przyzwyczailiśmy do takiego klimatu tropikalnego, ale tu jest mega gorąco. Także polecam też mieć ze sobą parasolkę <laughs> przeciwdeszczową, bo ja teraz widzę sens chodzenia w ciągu dnia z parasolem. Naprawdę to daje dużą ulgę, a my nie jesteśmy przyzwyczajeni po prostu do takiego klimatu, jaki oni tutaj mają, także dobrze się jest zabezpieczyć. Na pewno nakrycia głowy też są mega ważne tutaj, jak przyjeżdżacie, więc to też polecam mieć ze sobą i mieć w zapasie, w razie jakby się coś tam stało, to parasolki, czapki, lekkie rzeczy i W sensie wiadomo, na wakacjach chcemy się stroić i fajnie jak zabieracie ze sobą same fajne rzeczy, ale te rzeczy się maksymalnie tutaj niszczą. Od słońca, od wody i od chemii. Mają tutaj ogromnie mocną, taką silną chemię i ja widzę różnicę, jak robiliśmy pranie w Polsce, a jak robimy pranie tutaj teraz w Tajlandii. Szybciej się zużywają te rzeczy. Także pamiętajcie, pakujcie się mądrze, mądrze na takie wakacje. No i co? Wydostaliśmy się z lotniska, jesteśmy już w hotelu. I teraz lokalizacja. Gdzie najlepiej się zatrzymać w Bangkoku? W samym centrum. Szukajcie noclegów, miejsc, gdzie możecie się zatrzymać chociaż na te kilka dni w samym centrum, bo Bangkok jest ogromny. Nie mają tak dobrej komunikacji, znaczy mają, ale nie na każdym osiedlu, o taką komunikację miejską, więc wszystkie atrakcje główne, które prawdopodobnie będziecie zainteresowani, również są w samym centrum, więc żeby nie tracić czasu, a tu jest ogrom czasu się traci na dojazdy, zabukujcie sobie coś w centrum i teraz tak, nie przez Booking, nie przez Airbnb, najlepiej tutaj działa Agoda. Mają najlepsze ceny, największe zniżki i największy wybór. Także jeżeli chcecie bukować coś w Tajlandii i w ogóle tutaj w Azji, korzystajcie z Agody. Hotel mamy, lokalizację mamy, wychodzimy i jak się poruszać teraz? Oprócz taksówek, Boltów, Grabów i wszystkiego innego, polecam Wam ściągnąć aplikację Via Bus. I to jest aplikacja stworzona do komunikacji miejskiej. Możecie tutaj korzystać z metra, z kolejki i z autobusów. Jest to mega tania opcja, bardzo szybka. W sensie metro i kolejki są tutaj bardzo dobrze skomunikowane, więc możecie się dostać z punktu A, z punktu B. My za dwie osoby zazwyczaj za taką kolejkę płacimy 58-52 baty, w zależności od odległości między tymi dwoma punktami i jest to około 6 zł za, noż cholera jasna, za... <laughs> Przepraszam, mnie tak denerwuje ta mucha. Jest to około 6 zł za dwie osoby, jest to mega tanio. No i wiadomo, oczywiście, tuk-tuki. Tuk-tuki jest to atrakcja, ale i też sposób poruszania się tutaj po Bangkoku. I powiem Wam tak, zanieczyszczenia są tutaj ogromne. I my się przejechaliśmy 2-3 razy takim tuk-tukiem i jest fajnie, ale ja mam jakiegoś bzika na punkcie spalin tutaj, a tutaj powietrze jest bardzo zanieczyszczone i naprawdę czasami mi było aż szkoda tu oddychać, więc te tuk-tuki dla mnie to jest taka średnia atrakcja, ale tak, za tuk-tuki targujcie się. Targujcie się, bo ceny oni mają z kosmosu czasami, nawet chcieli od nas tyle co za taksówkę z lotniska, ale Powiem Wam, że jest aplikacja, nie pamiętam, jak ona się nazywa, mam ją na telefonie, tutaj Wam wstawię z boku, pewnie też, jak poprzednie. I to jest aplikacja właśnie do tuk-tuków. I tam możecie sobie sprawdzić, gdzie są tuk-tuki i sprawdzić cenę. Bo bez tej aplikacji, no na pewno będą z Was kosić. Także Via Bus i ta aplikacja do tuk-tuków, moim zdaniem to jest najlepszy, najszybszy i najtańszy sposób na poruszanie się. Głupoty gadam, to nie są dwa jedyne najfajniejsze. Przez Bangkok płynie również rzeka i łódka. To jest kolejny środek komunikacji i to jest w ogóle super atrakcja też od razu. Macie kilka przystanków po dwóch stronach rzeki. Płynie to zazwyczaj przez centrum i płynie to zazwyczaj przez te największe atrakcje. Więc to jest super opcja. Bilet za osobę kosztuje 20 batów, więc to jest jakieś 2,20 chyba. Jeszcze się nie nauczyliśmy przeliczać tych batów, ale to jest dalej mega tanio. Jest to super atrakcja, żeby się tak przepłynąć. Po drodze macie przepiękne widoki. Także taka łódka też serdecznie polecam. No i chyba aplikacja, bez której nie dacie rady żyć, ale to chyba każdy ma, to jest Google Maps, ale nie te mapy z iPhone'a, tylko Google Maps trzeba mieć. Ona tutaj lepiej działa. No i pewnie będziecie się z nią poruszać cały czas z taką mapą, tak jak my to robimy, ale spoko, wszystko jest do ogarnięcia i jakby początek mieliśmy taki, że musieliśmy się przyzwyczaić, ale chyba po 2 dniach już totalnie znaliśmy okolice, wiedzieliśmy, gdzie chodzić, jak chodzić i bez problemu było nam się tutaj poruszać. Przechodząc płynnie do następnej aplikacji, może nie jest ona niezbędna, ale zawsze fajnie ją mieć i to jest Wi-Fi Maps. I to jest aplikacja, która Wam pokazuje. Bangkok ma bardzo dużo otwartych sieci Wi-Fi takich od miasta, z których ludzie mogą sobie korzystać. I ta mapa właśnie pokazuje Wam, czy w pobliżu Was albo w jakiej okolicy możecie sobie usiąść i skorzystać z darmowego internetu. Jeżeli komuś by było to potrzebne, to jest super aplikacja, my czasami korzystamy. No wiadomo, żeby nie marnować naszego, jak jesteśmy w pobliżu gdzieś takiego darmowego Wi-Fi, to się podłączamy i jak potrzebujemy, to korzystamy, także to też jest super. No i myślę, że aplikacje mamy ogarnięte, transporty mamy ogarnięte. Hajs. <laughs> Ja polecam założyć sobie, no Revolut to chyba każdy ma, jak ktoś nie ma, no to polecam sobie wcześniej przed wyjazdem zamówić kartę Revolut, otworzyć sobie tam konto, przelać sobie taką ilość pieniędzy, jaką uważacie, że będzie Wam potrzebna, i będąc już na lotnisku, skorzystajcie z bankomatu i wypłaćcie całość w gotówce. Przyda Wam się tutaj gotówka wszędzie.
Rzadziej karta, jeżeli chodzi o na przykład, nie wiem, tuk-tuki, no Bolt możecie zapłacić przez aplikację, ale tuk-tuki, jedzenie. Bardzo często najlepsze jedzenie w Tajlandii to jest nie restauracyjne, tylko albo na stoiskach, albo na jakichś street foodach, na jakichś budkach. Ludzie tutaj bardzo często jedzą, częściej jedzą z takich budek, jak z takich, wiecie, fancy restauracji i jedzenie jest milion razy lepsze. Im coś gorzej wygląda, tym lepiej smakuje. W sensie, że im miejsce gorzej wygląda, tak dla nas, tym jedzenie jest mega, mega dobre. No i tam zazwyczaj operujemy gotówką. I uwaga, dlaczego mówię, że wypłacić od razu najlepiej całość? Dlatego, że każdy bankomat w Tajlandii ściąga fee za wypłatę. Jest to chyba 25 albo 22 baty, czyli tak około 20 paru złotych. Więc bez sensu płacić za każdym razem i jakby wyciągać sobie po małych kwotach, lepiej od razu wypłacić tyle, ile potrzebujecie i operować tylko i wyłącznie gotówką. I teraz tak, może nie jest to konieczność, którą musicie wiedzieć, ale są pewne rzeczy, na które musicie uważać, będąc tutaj w Tajlandii. Mam na myśli miejscowych i ich zachowania, ich przyzwyczajenia, które trzeba uszanować. I tak, oni za bardzo nie zwracają na Was uwagi. Mają totalnie gdzieś, jak gdzieś idziecie, jakby tutaj nikt się nie ocenia, nie patrzy na siebie. Ja się na tym jeszcze dalej łapię, ale już się powoli tego oduczam, że oni nie mówią do siebie dzień dobry, do widzenia, w sensie jak wchodzicie do sklepu czy do knajpy, totalnie was nie witają, nie macie takich small talk z nimi, ale jak są dla was za mili i za bardzo chcą wam pomóc, to niech wam się już zapala czerwona lampka, bo to są najczęstsze skamy na turystach tutaj i najczęściej wtedy tacy ludzie kierują was do miejsc, gdzie was albo oszukają, albo te atrakcje są droższe niż powinny być. I zaraz wam podam przykład, który nam się wydarzył autentycznie w jakichś pierwszych dniach będąc tutaj. Była jakaś 15, chcieliśmy się dostać, by the way, do bardzo fajnego miejsca. Napiszę Wam tutaj nazwę, jest to miejsce z vintage, ogromnym sklepem z rzeczami z Ameryki i z Japonii oraz z galerią sztuki za darmo do zwiedzania, więc mega fajne miejsce, polecam i chcieliśmy się właśnie tam dostać. I czasami mapa Google działa tak, że jakby ta kulka za Wami nie nadąża. I musieliśmy chodzić, wiecie, prawo, lewo, żeby zobaczyć, w którą stronę nadąża i czy idziemy w dobrą stronę w ogóle. No i zaczepił nas taki, z 50 lat miał, właśnie tutaj taki Taj i zapytał się, gdzie idziemy, my powiedzieliśmy, że chcemy się tam dostać, no to on powiedział, że nam pomoże, że będzie to szybciej, taniej i zaoszczędzimy dużo czasu, bo teraz są godziny szczytu, więc bez sensu nam łapać taksówkę czy coś takiego. No i w skrócie powiedział nam, żebyśmy wzięli tuk-tuka, tuk-tukiem pojechali na miejsce tam, gdzie się płynie łódką, to co Wam przed chwilą mówiłam, że transport publiczny obejmuje też transport łodzią.
I tam to będą chyba tylko 3 przystanki i wysiądziemy stricte w tym miejscu, w którym chcemy i będzie to taniej, szybciej i w ogóle byliśmy przeszczęśliwi, że wiecie, ktoś nam chciał pomóc. No ale do rzeczy. Ogarnął nam tuk-tuka bardzo tanio, pojechaliśmy tym tuk-tukiem, wysiadamy na miejsce, słuchajcie, garaż nad rzeką. Ale dobra, nie chcemy oceniać, idziemy tam, siedzi kobieta wyrwana z lat 2000, taki wiecie, welurowy dres, ogromne, jakby długie tipsy, okulary takie różowe z cekinami. No i siadamy, mówimy, że z tego punktu do tego punktu i ona mówi, że nie, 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 że nie możemy, musimy całą wycieczkę. Ja mówię, że ja nie chcę całej wycieczki, że ja chcę tylko stąd dotąd. No i ona w pewnym momencie mówi do nas, że nie możemy powiedzieć nie. I już się tak dziwnie zrobiły. Mówię, dobra, a jaka jest cena? I ona mówi do mnie 3000 batów. Niemożliwe, bo cena za łódkę kosztuje 20 batów, więc już wiedzieliśmy, co się kroi. Dużo się w ogóle w międzyczasie naszej rozmowy jakby zeszło takich napakowanych, wytatuowanych Tajów, więc jakby już wiedzieliśmy, że coś jest nie tak. Zabraliśmy torbę, ja od razu wzięłam torbę, Konrad wziął mnie za rękę, wstaliśmy, powiedzieliśmy, dobra, to ja dziękuję. I wyszliśmy, zanim zdążyli cokolwiek powiedzieć i zareagować. Także nie ufajcie też ludziom za dużo, bo pamiętajcie, że to jest ogromne miasto i oni żerują na takich turystach, którzy się trochę pogubili i nie wiedzą, co się dzieje, także pilnujcie siebie nawzajem, nie mówcie o sobie za dużo informacji dla obcych, nawet jak ktoś jest miły, to powiedzcie dziękuję, ale ja wiem, ja tu jestem nie pierwszy raz, także dziękuję i do widzenia. Tak najlepiej. I taką poradą na sam koniec, myślę, że kończymy ten film. Jest to krótki film, ale konkretny i wszystkie te aplikacje, których wymieniam, oczywiście nie przydadzą Wam się tylko w Bangkoku, ale i w całej Tajlandii, także przygotujcie się dobrze przed wyjazdem i może z niektórymi do zobaczenia w Tajlandii, a nas czeka jeszcze kilka. W ogóle przepraszam Was, że jest tak mało vlogów. To się bardzo dużo dzieje ostatnio i jakoś tak mamy dużo swoich prywatnych rzeczy. Jesteśmy tutaj w porze deszczowej, więc taka pogoda nam się trafiła so-so, a jak to nagrywam, to jesteśmy dosłownie 2 dni przed <laughs> wylotem z Tajlandii. Gdzie lecimy, to będzie niespodzianka. Lecimy na 2 tygodnie w kolejne miejsce. No i zobaczycie zresztą później, co się będzie działo, nie będę niczego zdradzać. Oglądajcie, bądźcie z nami na bieżąco i pamiętajcie o subskrypcji kanału, będzie mi mega miło. Do zobaczenia w następnym filmie, prawdopodobnie już z podróży do następnego kraju. Ale spokojnie, jeszcze, dobra, powiem za dużo, pa!